Jest ze mną pan Bartosz Kowalczyk. Przyjechał z Drawska i tak się złożyło, że został laureatem naszego turnieju, otrzymał główną nagrodę Grand Prix. Panie Bartoszu, to pierwszy raz?
No nie pierwszy raz. Zdarzyło mi się to jakieś pięć lat temu. Ale emocje ciągle te same, to znaczy no, no jest takie mrowienie, ciepło, wzruszenie, no co mam powiedzieć, no to jest zawsze jakieś, jakieś wyróżnienie. Ja już tak naprawdę jeżdżę od tylu lat, że ja nie przyjeżdżam już po nagrody, tak, to jest dla mnie święto, po prostu jest dla mnie święto, mieszkam niedaleko, dlaczego, dlaczego miałbym z tego nie skorzystać, że spotykam się z ludźmi, którzy gdzieś e, kultywują to słowo, lubią to słowo. E,
No właśnie, a co by pan powiedział tym, którzy gdzieś tam zaczynają, e, często w liceum, gdzieś w szkole średniej, a może jeszcze wcześniej, bo e, gdzieś te swoje pierwsze kroki w słowie mówionym, recytacji, jakich rad by pan udzielił tym ludziom? Czy warto iść tą drogą?
E, Warto i to nie chodzi mi o względy finansowe. <laughs>
Jakie, jakie cechy wrażliwości rozwija recytacja, bycie na scenie, kontakt z publicznością, ze słowem?
Właśnie, bycie na scenie, kontakt z publicznością, to znaczy, że to słowo nam w końcu nie przeszkadza, nie jest dla nas czymś trudnym, umiemy się wypowiedzieć, umiemy nawiązać kontakt z drugim człowiekiem, umiemy być otwartym na drugiego człowieka, umiemy z nim zagadać i tak dalej. Czyli gdzieś nas pozbawia pewnego rodzaju lęku przed wystąpieniem publicznym chociażby, czyli to się może przydać.
To takich pierwszych, pierwszy skutek, taki pozytywny, ale wiem pan, że jest pan wytrawnym recytatorem. Chciałem zapytać o coś głębszego. W którym momencie zaczyna się taka, taki flow, taka genialna interpretacja, że czujemy ten tekst jeden do jednego, czy to w ogóle jest możliwe? Tak jak pomyślał go twórca.
Nie wiem, czy to jest możliwe. Oczywiście no, w pewnym momencie, jeżeli coś wykonujemy, robimy e, i rzeczywiście siedzimy w tym bardzo mocno, no to coś takiego się pojawia, że nagle otwierają się przed nami pewnego rodzaju takie furtki do tej pory zamknięte i przekraczamy pewnego rodzaju e, bariery i granice. E, ale myślę, że tak, jeżeli poświęcimy odpowiednią ilość czasu temu, jeżeli wejdziemy w to dobrze, to tak, jak najbardziej to się pootwiera. Nie ma chyba takiej możliwości, żeby to zostało cały czas zamknięte i taką niewiadomą tabu dla nas.
Jest pan z nami już któryś z kolei raz. Nie wiem, który był pierwszy raz, pamięta pan?
Ojej, nie wiem, ale na pewno jeszcze na starym budynku, jeszcze paną, panią Jankę pamiętam, czyli tak, jestem historycznie związany też z tym miejscem.
Właśnie, i co byśmy powiedzieli tym, którzy myślą, być może nas oglądają, być może chcieliby kiedyś przyjechać. Czy warto zaprosić do Połczyna?
Warto przyjeżdżać do Połczyna, to na sto procent. W ogóle warto spotykać się z poezją. Warto poezją mówić.
E, Ale trzeba też jedną rzecz wiedzieć, że nie wolno bardzo służalczo podchodzić i na kolanach do poezji. Poezja jest generalnie, generalnie częścią naszego życia i tak powinniśmy, powinniśmy troszeczkę do niej podchodzić.
A czy skamandryci są panu w jakiś sposób bliscy?
Tak, z jednej strony przez swoją dezynwolturę, dystans do życia, umiejętność obserwacji, e, przez pewnego rodzaju barokowość, chociażby Tuwim, jeżeli chodzi o, o, o pisanie, przez autentyczny kontakt jakby z czytelnikiem i tą bieżącość w tym, co, w tym, co chociażby właśnie Tuwim pisał. To jak najbardziej są, jak najbardziej są mi bliscy i pozostają bliscy. Są jednymi z moich ulubionych e, twórców poezji polskiej.
Dobrze, drodzy Państwo, dziękujemy. Jeszcze raz gratulujemy. Odebrał pan nagrodę z rąk pana burmistrza Sebastiana Witka. Byli z nami marszałkowie. Zapraszamy, myślę, że możemy razem zaprosić już w przyszłym roku wszystkich tych, którzy chcieliby spróbować sztuki recytacji lub wykonania poezji śpiewanej. Połczyn-Zdrój to jest wasze miejsce. Tutaj świętuje się poezję i kultywuje pamięć o skamandrytach. Zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.